Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Panie burmistrzu, zbliżają się dni Skoczowa, więc tak jak obiecałam, przynoszę berety. Warto potrenować, no bo dni Skoczowa blisko i rzuty beretem też przed nami już blisko.
No faktycznie, dziękuję, trzeba się przygotować. Tym bardziej, że to jubileuszowe dwudziesty rzut beretem.
Tak, to dwudzieste mistrzostwa, może uda się wreszcie stanąć na podium.
Zobaczymy. Raczej chyba nie. A pozostałe punkty programu, jak tam nasi artyści?
No, myślę, że wszystko już dograne, bo i Demono, i Trojanowska, Red Lips, no i Krzysiek Respondek odpowiedzieli na wszystkie telefony, podpisali, co mieli podpisać. Wszystko właściwie zapięte na ostatni guzik.
No jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Tak, jaka?
Pogoda. Zamówiła pani pogodę?
Biegnę zrobić to w tej chwili.
Tegoroczne pięćdziesiąte drugie Dni Skoczowa rozpoczynamy siódmego czerwca o godzinie dwudziestej trzydzieści, nie na rynku, a na targowisku miejskim, gdzie serdecznie Państwa zapraszamy. Tuż po rozpoczęciu miejskiego święta o godzinie dwudziestej pierwszej nocny rajd synchroniczny pojazdów zabytkowych. Dzień później, czyli w sobotę ósmego czerwca, polecamy szczególnie finał familijnego festiwalu piosenki Rodzina na scenie. To atrakcja dopołudniowa, a po południu czekać nas będzie koncert Red Lips o godzinie dziewiętnastej i koncert gwiazdy całych dni Skoczowa, czyli zespołu Demono. W niedzielę dziewiątego czerwca nie ominie nas jubileuszowe, bo dwudzieste, yy, rzucanie beretem, czyli Mistrzostwa Skoczowa w rzucie beretem organizowane dokładnie, dokładnie po raz dwudziesty. O godzinie szesnastej rozpoczynamy mistrzostwa, potrwają do godziny osiemnastej. O osiemnastej natomiast koncert Krzysztofa Respondka. O godzinie dwudziestej zwieńczenie pięćdziesiątych drugich Dni Skoczowa, czyli występ Izabeli Trojanowskiej. Oczywiście w sobotę i niedzielę, czyli ósmego i dziewiątego czerwca, spotykamy się na rynku w centrum Skoczowa. Szczegółowy program pięćdziesiątych drugich Dni Skoczowa znajdą Państwo między innymi na stronie internetowej organizatora wydarzenia Miejskiego Centrum Kultury Integrator.
Zapraszamy!
Zapraszamy!